Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, mamo.
No, wszystkiego najlepszego, Mateuszku.
Dziękuję.
Zdrowia, pomyślności, no żeby ci się wszystko poukładało po twojej myśli. Żebyś wyszedł na prostą, no i żebyś wrócił do nas. <laughs> No, wszystkiego dobrego, no.
Oczywiście. Dziękuję bardzo. Właśnie jestem na, pik na pikniku. No i właśnie sobie ciasteczko będziemy jeść, popijać pikolem.
A, no to ci przeszkadzam chyba. No wiesz co, no to życzę ci tam udanej zabawy, no nie przeszkadzam ci.
Dziękuję, do usłyszenia, papa.
No, no, papa, do usłyszenia.
Kocham.
No, pa.
Muszę później zadzwonić, bo zrobiło się jej smutno. Rodziców ostatni raz widziałem dobre trzy lata temu. Nie utrzymywaliśmy kontaktu. Czasem zadzwoniłem na brata urodziny. Miałem sześć lat, jak nas adoptowali. Dziecko, które nie miało nic. Dostało dom, własny pokój. Kurde, no naprawdę jestem im wdzięczny. Są mi dzięki temu też dużo bardziej bliscy.
Rozmowa Mateusza skłoniła Arka do kontaktu z mamą, relacje z którą ostatnim czasem nie należą do łatwych.
Dzień dobry, pani Romualdo. Widzisz mnie czy nie widzisz?
No widzę cię.
I co tam, Romualdo?
Mnie okłamałeś po raz kolejny i ja powiedziałam, że ja nie będę się do ciebie odzywać, jak ty będziesz mnie ciągle kłamał. A ty czego ryczysz znowu? No pytam się, czego ryczysz?
Bo już możemy wrócić do domu po prostu i tyle.
Jezu, Arek, jaki ty jesteś k***a niezdecydowany, nie? Ty sam, że nie wiesz, co ty w życiu chcesz, nie? Ja rozumiem kłamać obcych, ale własną matkę, no to jest takie słabe, powiem ci.
No to pa.
Moja mama na pewno by chciała, żebym był po prostu szczęśliwy. I to jest to, czego moja mama chce, żebym był zdrowy, szczęśliwy i żebym miał poukładane życie.